Siemanko widzowie PełnaMoc TV, dawno się nie widzieliśmy i spotykamy się dzisiaj, żeby porozmawiać o mitach żywieniowych. Kolejne 10, powiem Wam te, które potęgują i dalej nie są gdzieś tam wyjaśnione, więc cisnę z tematem. Pierwszy. Nie wolno pić białka z mlekiem. Nie wiem, skąd się to wzięło i gdzie są jakieś badania na ten temat, ale żeby na redukcji nie napić się białka z mlekiem, bo trzeba z wodą i te 200 czy 300 kalorii zrobi nam różnicę w połączeniu jakimś cudownym z tym białkiem. Naprawdę nie ma to większego znaczenia. Nawet uważam, że korzystniejsze to będzie, bo jeżeli naprawdę pilnujemy diety, te treningi są mocne, takie jak powinny być, to nie będzie to żaden problem, żeby wrzucić sobie białko, znaczy mleko do białka. Nie ma żadnego problemu z tym, więc nie bójmy się tego. Tam wiele się mówi o tym, że to gdzieś tam na insulinę wpływa negatywnie. Ja uważam, że nie należy się tym przejmować, jeżeli jesteśmy zdrowi i robimy to od czasu do czasu, bo to nie chodzi o białko w połączeniu z mlekiem oczywiście zawsze po treningu, bo ja jestem bardziej zwolennikiem tego, żeby jednak z wodą, ale nie zaszkodzi czasami gdzieś tam raz czy dwa razy w tygodniu takiego wrzucić. Następna rzecz, musisz jeść minimum 30 gram białka, bo tutaj chodzi głównie o ten próg leucynowy. Już tłumaczę, o co chodzi. Leucyna to jest taki aminokwas, który głównie odpowiada właśnie za, powiedzmy w dużym uproszczeniu, budowanie mięśni. No i jeżeli nie przekroczymy 3 gram leucyny w posiłku, czyli żeby były 3 gramy leucyny w tych 30 gram białka, powiedzmy, bo tak to zwykle wychodzi, no to nie zbudujemy prawidłowo tej masy mięśniowej, nie? To też nie jest do końca prawda. Istnieje coś takiego jak próg leucynowy, ale i tak samo jest to białko dostarczone, tak samo się wchłania i że nie musimy, że musimy jeść minimum 30 gram białka, no to słuchajcie, to każdy posiłek musiałby być bardzo obfity, a nie zawsze tak jest. Nawet zwykły taki serek skyr ma tam jeden chyba w 150 gramach, nie wiem, 15 gram białka czy coś i co, mamy go nie jeść, no bo ma być minimum 30. Tak samo zbudujemy tą masę, tylko tutaj nie będę się bardziej rozwodził, bo gadałbym o tym 2 godziny, ale bardzo duże znaczenie ma nasza masa ciała, genetyka i nasz typ treningu i to, czy bierzemy jakieś suplementy, a nie to, czy zjemy te 30 gram białka, czy nie. To też zależy oczywiście, z czego to białko płynie. To również wiadomo. Unikaj owoców na redukcji, to jest następny mit.
Słuchajcie, trochę owoców też nie zaszkodzi, nic to na redukcji nie wpłynie na nas jakoś bardzo negatywnie. Bo z owocami jest taka rzecz, że no to są cukry proste i są troszeczkę tak jakby podobne, no bo jednak to takie powiedzmy dwucukier, ten fruktoza, no to jest bardzo podobna, szybko się rozkłada, tak samo jak glukoza, czyli ta jednocząsteczkowy cukier, ale ma też, do tego nikt nie mówi, że ma błonnik zwykle, że ma witaminy i minerały, więc to jednak zdrowszy cukier i zawiera również wodę. To jest bardzo ważne, ponieważ woda jest niedocenianym składnikiem odżywczym. Każdy pilnuje, żeby jeść kurczaka, warzywa, bla, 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 a nie pilnuje, żeby pić wody, bo odwodnionym nawet przy najlepszej diecie będziemy mieli tego skutki takie, że no, wpłynie to negatywnie na nasze zdrowie. Więc unikanie owoców nie do końca zależy też dla kogo. Na bardzo ostrej redukcji, jak wrzucimy taki owoc, to jest zbawienie, a wiele nam się nie stanie. Tylko trzeba to umieć z głową rozplanować. Dalej, mogę jeść dowolną ilość produktów zero i nie przytyję. No to też jest fajna rzecz, że zwykle te produkty zero, no jednak nie dodajemy sosu zero do kurczaka, tylko do omleta, do naleśników, więc ten omlet też jest dość kaloryczny, zaczyna nam smakować, tak łatwo się do tego dodaje jakichś orzechów, owoców i tak to jest droga do tego, żeby zboczyć z tej redukcji, to A, a B, nasz organizm czuje, że dostarczyliśmy coś słodkiego, podnosi przecież poziom insuliny, nie podnosi poziomu cukru, no bo siłą rzeczy nie ma tam glukozy, ale tak samo blokuje nam spalanie tkanki tłuszczowej jak zwykły cukier, tak? Więc generalnie używanie tego, żeby tu się dobrze wyrazić, używanie tego dosłownie jak wody, czy nie wiem, jak czegoś, co często, często jemy, no to powiedzmy blokujemy sobie cały dzień spalanie. Więc produkt zero może być, ale przy posiłku, na przykład przy śniadaniu i na tym byśmy zakończyli, nie? Dalej, spalacze działają bez treningu, czyli że ktoś bierze spalacz nawet w dzień nietreningowy, albo czasami ktoś ma na przykład, ja słyszę coś takiego, że ma przerwę tydzień od treningu i bierze spalacz. No to jest tak, to jest idiotyczne, tak? To jest coś takiego, że usram sobie w głowie, że będę pił kawę codziennie i nawet przed snem będę ją pił, nieważne kiedy, po prostu piję codziennie i koniec. Tak samo z tym spalaczem. Jem codziennie spalacz, nieważne czy trenuję, czy idę spać, czy to. Spalacz zależy też jaki, bo na ten temat pisałem artykuł dla dietetycy.org.pl, możecie go gdzieś tam znaleźć. Jak wpiszecie Jakub Żuk spalacz dietetycy.org.pl, to Wam wyjdzie. Jest bardzo dużo rodzajów spalaczy. No ja tam chyba wymieniłem 8 albo 9, nie pamiętam. Różnych, tak? Nie tylko spalających tkankę tłuszczową, ale tych zwiększających termogenezę, więc to zależy jaki spalacz, ale generalnie taki standardowy spalacz, który w rozumieniu mówimy spalacz, taki komercyjny, czyli kofeina i jakieś tam inne rzeczy Wyciąg z zielonej herbaty, z gorzkiej pomarańczy, z kurki i tak dalej. Jest bez sensu brać go tak po prostu. No to jest tak, jakbyśmy brali przypadkowe substancje. To nam nic nam nie da, po prostu pieniądze stracimy. Dalej. Jeżeli będziesz jadł tłuszcz, to będzie się on odkładał. Bo to nie jest tak, że jedzony tłuszcz się odkłada jako tłuszcz. My jemy jakiś pokarm, a on w toku trawienia jest zamieniany jest rozkładany po prostu na wiele, czyli są wyciągane z niego substancje odżywcze, witaminy, minerały, są użyte białka, są tłuszcze i węglowodany i szereg innych oczywiście rzeczy. Z tym, że sam zjedzony tłuszcz nie jest tłuszczem w rozumieniu takim, że zjadłem masło i będę przez to gruby. Tłuszcz się oczywiście jest składnikiem hormonów, ale on się nie odkłada stricte jako tłuszcz. Tłuszcz to jest efekt w naszym organizmie zatrzymania tego, czego nie spaliliśmy, czyli to mogą być białka nawet, to mogą być tłuszcze, mogą być węglowodany. Jeżeli zjemy za dużo białek, których nie użyjemy, to one też mogą być użyte jako źródło energii. Węglowodany są używane jako źródło energii i głównie tłuszcz się odkłada z węglowodanów, a nie z tłuszczy, bo tłuszczy nie zjemy dużo. 130 gramów tłuszczu dziennie nie sprawi, że zgrubniemy, a jest to już bardzo dużo. Mało osób je więcej, chyba że są na jakichś dietach keto, ale to i tak jest dużo. Dalej. Suplementy są niezbędne. No tak, ostatnio właśnie pisałem też posta na temat suplementów. Nie są niezbędne, w zasadzie powiedziałbym nawet, że nadają się dla niewielu. Oczywiście jest to ogromny biznes i można mówić wiele marketingowo, można nie mówić. Tak naprawdę suplementy w przypadku tego, gdy trzymamy dietę i plan treningowy, nie są nam specjalnie potrzebne. Witaminy i minerały oczywiście gdzieś tam możemy wrzucić po badaniach, jeżeli sprawdzimy, że faktycznie tego potrzebujemy. Ale to jest, wiecie co, troszeczkę tak jak z kredytami, czyli mogę wziąć kredyt i mieć troszkę więcej pieniędzy, ale mam później jakiś dług, tak? I tak samo jest właśnie z tymi suplementami. Mogę oczywiście wziąć te witaminy i minerały, tylko pytanie, czy ja tego naprawdę potrzebuję. Tutaj tak jakby tymi pieniędzmi w kredycie jest dieta i plan treningowy. Jeżeli to gra, to dalsze działania są już jakby zbędne. Chyba że opiekuje się nad nami osoba, która faktycznie zna się na temacie, dobierze nam takie suplementy, które będą dla nas korzystne. Wtedy ok. Dalej, dieta wegetariańska sprawia, że mamy gorszą jakość mięśni. Szczerze, ja w ogóle nie jestem fanem diety wegetariańskiej. Trochę nawet jestem hejterem tej diety, bo po prostu Jakoś tak uważam, że odrzucanie czegoś tak sobie jest głupie. Oczywiście, jeżeli są ku temu przesłanki, to można odrzucać jakiś tam typ pokarmu, ale to może dlatego, że jest nietolerancja lub alergia, to wtedy jest to jakieś uzasadnienie. Natomiast to, że ja dzisiaj znienawidzę ziemniaki, przestanę je jeść, to nie oznacza, że w nich nie ma potasu, witamin i nie są zdrowe. One są tak samo jak mięso. Mięso też jest bardzo dobre. To, że sobie powiesz, że nie, to nic nie znaczy. Więc generalnie wracając do tematu, dieta wegetariańska ogólnie jest ok i ona tak samo można na niej zbudować fajną masę jak normalnie na mięsie. Jeżeli jest dobrze ugryziona, dobrze zrobiona, to jak najbardziej. Tak samo dieta wegańska. Mam takiego kolegę, znajomego w zasadzie, który jest weganinem i fajnie wygląda. I to nie jest żaden tam bajt, nie ten, tylko naprawdę tak jest, on wygląda super na tej diecie wegańskiej. Jeżeli mu służy i on to lubi, to czemu nie, tak? Więc tak jak mówię. Bo z dietą, jeżeli chciałbym się tutaj bardziej na ten temat rozwodzić, to dieta wegetariańska, dlatego wiele osób mówi, że jest niepełnowartościowa, bo białka składają się z szeregu aminokwasów, takich składników małych budulców, tak jest ponad 20, 22, 23, zależy jak to tam sobie wymyśli. I generalnie one są tak jakby w odpowiednich proporcjach, jeżeli to jest jajko, mięso, tak? Ale jeżeli mamy na przykład sam ryż, soczewicę, ciecierzycę, fasole, one mają jakieś tam białka, ale one nie są tak jakby pełnowartościowe, nie ma ich tyle, ile powinny i nie są w takich proporcjach, jak powinny. Nawet niektórych po prostu nie ma tam aminokwasów, czyli powiedzmy jest ich 12, nie? Tak strzelam przykład. Wtedy należy dobrać do tego pokarm, który to uzupełni, czyli na przykład taki, który posiada te aminokwasy, których nie miał ten pierwszy produkt. I wtedy robi się tak jakby pełnowartościowo to białko. Więc generalnie ma to prawo bytu. Dobra. Kawa jest szkodliwa. No taki micik, który już nawet nie chce mi się komuś tłumaczyć, jak zaczynam mówić o tym, bo kawa nie jest szkodliwa. To jest oczywiście za dużej ilości wiadomo, że nie jest zdrowa. Natomiast kawa bardzo fajnie przedtreningowo, bo należy pamiętać o tym, że pijąc kawę musimy się przygotować na to, że musimy lepiej jeść, musimy mieć tą dietę jeszcze bardziej dopracowaną.
bo kawa przez substancje, które posiada, utrudnia wchłanianie pewnych substancji, a nie wypłukuje, tak jak niektórzy mówią. Proszę sobie to doczytać, bo to jest ważne, żeby się dowiedzieć i prawdziwe informacje podawać. Więc utrudnia oczywiście. Ma też związki takie jak polifenole, antyoksydanty, więc one są pozytywne, ale na to trzeba zwrócić uwagę, na to, że za duża ilość kawy w niesprzyjających warunkach zwiększy znacznie poziom kortyzolu, może zwiększyć, więc to też trzeba na to zwrócić uwagę. Natomiast przed treningiem jak najbardziej bym polecał taką kawkę sobie wypić niedużą, bo wtedy się pobudzimy i będzie nasze samopoczucie po prostu lepsze, jeżeli to jest dla nas optymalne, bo dla osoby zdrowej jest to optymalne, ale dla osoby z jakimiś tam problemami, głównie z sercem, może nie być tak bardzo polecane, tak? Więc jakby te wszystkie mity myślę, że rozwiałem, te 10, będzie tego na pewno jeszcze więcej, jeszcze, jeszcze, więc czekajcie na filmiki i tutaj pozwolę sobie jeszcze zapowiedzieć, wykorzystać ten czas, żeby zakomunikować, że dorzucimy pewien typ filmików do naszego kanału, który myślę, że bardzo Was zaskoczy i się spodoba, i to jest właśnie w planach w następnych tak jakby seriach, więc czekajcie na to i dzięki za komentarze, dzięki za te komentarze, które niekoniecznie są takie super pozytywne, ale przynajmniej wiemy, jak mamy być nakierowani. Dzięki, trzymajcie się, hej.